Jarużyn. Naprawdę, słuchajcie, mocni w konkurencji. Niestety w jednej konkurencji trochę im nie poszło i sporo punktów tutaj stracili, bo mieliby naprawdę piękne pudło. Drugie miejsce, tak jak mówiłem, musimy ogłosić ex aequo i jest to Niwy Wilcze, drugie miejsce i Bożenkowo. Bożenkowo, słuchajcie, osiągnęliście dokładnie taki sam wynik jak Niwy Wilcze. Naprawdę staraliście się bardzo i bardzo mi się to podobało. I słuchajcie, i tutaj nie ukrywam, że dla mnie naprawdę zaskoczenie, ale cały czas wysoko w punktach, a nigdy nie wygrali, żadnej konkurencji nie wygrali, ale cały czas wysoko w punktach. Zwycięzcą tegorocznego turnieju o Puchar Wójta jest Maksymilianowo! Zapraszamy na scenę Maksymilianowo, całą drużynę.
Brawo!
Zapraszamy po odbiór pucharu. Kto jest kapitanem drużyny? Wielkie brawa, słuchajcie, dziękujemy za rywalizację. Sołectwo Maksymilianowo zwycięzcą w tegorocznym turnieju sołectw o Puchar Wójta. Oczywiście gratulujemy wszystkim zawodnikom i po raz kolejny bardzo dziękujemy za udział. No.